O kurde, normalnie wyrywa włosy z cebulkami. Nie róbcie czegoś takiego w domu, bo gdybyście wsadzili niechcący tam palec przy 3000 obrotów, to z pewnością wygra wentylator, a nie wasz palec. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na test wentylatorów Be Quiet Silent Wings Pro 4. Przetestuję je zarówno w obudowie, jak i na chłodnicy, a dokładnie na kulerze AIO. Ale zanim jednak do testów przejdziemy, to kilka słów na temat samych śmigieł. W porównaniu do tej zwykłej wersji Silent Wings 4 mamy tutaj dwie zasadnicze zmiany, mianowicie w wersji Pro dołączone w komplecie są pełne narożniki. To ma poprawić wydajność na kulerach AIO czy też na chłodnicach. Chodzi o to, żeby nie było żadnych szpar, którymi powietrze mogłoby gdzieś tam na boki uciekać. Co widać teraz na załączonej przebitce, także cała powierzchnia radiatora jest kompletnie zakryta. I druga zmiana to przełącznik na tyle wentylatora. Tutaj mamy trzy zakresy: średni, wysoki i ultrawysoki. W przypadku 140 na tym pierwszym ustawieniu wentylator będzie kręcił się z szybkością 1000 obrotów na minutę, na środkowym ustawieniu 1800 i na ostatnim 2400, czyli maks jego obrotów. A na 120 wynosi to odpowiednio 1600, 2500 i 3000 obrotów, aczkolwiek w moim przypadku akurat 120 maksymalnie wkręcały się na 2700. Natomiast tutaj bardzo istotna sprawa, żeby ten przełącznik działał jak należy, musicie czy to w biosie płyty głównej, czy też w sofcie, który do płyty jest dorzucony, ustawić maksymalną szybkość obrotową wentylatorów, bo inaczej będzie ona po prostu nadpisana przez krzywą, która jest z automatu na płycie ustawiana. Także istotna sprawa, bo w innym przypadku po prostu te obroty nie będą Wam się, że tak powiem, spinały. Gdybyście jednak szybkości obrotowej za pomocą przełącznika nie chcieli ustawiać, jednocześnie mieć pełen zakres obrotów danego wentylatora, no to nie ma nic, nie stoi nic na przeszkodzie, aby za pomocą krzywej później sobie wyregulować obroty pod własnym kątem, takie jakie Wam będą akurat odpowiadały. Ok, wróćmy jeszcze na chwilę do samych narożników. W komplecie z wentylatorami dostajecie dwa jeszcze inne różne rodzaje, które w łatwy sposób możecie sobie podmienić, w zależności od tego, gdzie montujecie wentylator, czy na chłodnicy, czy w obudowie, czy być może na chłodzeniu powietrznym. Jeden z tych narożników ma beznarzędziowy system montażowy. Zamiast śrubek mamy po prostu kołki rozporowe. Jak możemy wyczytać na stronie producenta, Silent Wings Pro 4 zostały zoptymalizowane nie tylko pod kątem przepływu powietrza, ale i również ciśnienia statycznego, tak aby miał lepszą wydajność, czy to na kulerach AIO, na chłodnicach tak naprawdę, lub też chłodzeniach powietrznych. Dlatego też łopatki umieszczone są jak najbliżej samej ramki i ta wewnętrzna ramka jest odpowiednio jeszcze wyprofilowana. Możecie teraz to zobaczyć w porównaniu do choćby Pure Wingsów 2 od Be Quieta, gdzie ta wewnętrzna ramka jest po prostu okrągła. No i wspomnę jeszcze o jednej rzeczy, mianowicie wentylatory o średnicy 140 mm mają 7 łopatek, natomiast 120 mają tych łopatek 9. Powoli zbliżamy się do zapowiedzianych testów. 140 przetestuję w obudowie, będzie to Silent Base 802. Rzecz jasna użyję tutaj tych frontów, jak i góry wykonanych z siatki.
żeby nie blokować przepływu powietrza. Przypomnę tylko, że w tej obudowie zainstalowane są trzy wentylatory 140 mm Pure Wings 2, dwa na przodzie, jeden na tyle. Także najpierw na nich sprawdzę, jak wypadły temperatury i poziom głośności, a później zamienię je na Silent Wings Pro 4. Do tego użyję mojej platformy, której używam do testów obudów, czyli mamy Ryzena 3700 chłodzonego kulerem Be Quiet Dark Rock 4. Wentylator na tym chłodzeniu ustawiony jest na stałą wartość, około 1300 obrotów na minutę. Do tego mamy RTX 2070 Super. W przypadku testów temperatur procesora na karcie wentylatory będą wyłączone, aczkolwiek w przypadku testów już temperatur samej karty graficznej ustawione będą one na wartość stałą 40%, co daje około 1350 obrotów na minutę. Jako iż ta obudowa posiada 3-stopniowy kontroler wentylatorów, to na tych trzech szybkościach obrotowych będę testował. Na tym pierwszym zakresie obroty wynosiły około 470 na minutę, na drugim 750 i na trzecim max, jakie one osiągają, czyli 1000 na minutę. I po zmianie śmigieł na Silent Wings Pro 4 ustawię na nich dokładnie takie same wartości. Plus jeszcze wykonam jeden test przy znormalizowanym poziomie głośności na poziomie 40 dB. Także najpierw może zobaczcie, jak wypadły te testy, a później przejdziemy do testów na chłodzeniu AIO. Zaczniemy od temperatur procesora obciążonego blenderem Test Classroom. Jak widzimy, na wszystkich testowanych szybkościach obrotowych mamy niemalże identyczne temperatury. Różnica to granica błędu pomiarowego. Natomiast Silent Wings Pro 4 są śmigłami zdecydowanie cichszymi. Widać to dobrze przy szybkości 1000 obrotów na minutę, gdzie różnica to 2,4 dB. Nie było to tak bardzo odczuwalne przy niższych prędkościach, jako iż z wnętrza obudowy przebijał się hałas wentylatora na chłodzeniu. Ten, przypomnę, pracował na maks obrotach. Co do temperatur karty graficznej, tutaj mamy podobną sytuację. Różnice praktycznie nie istnieją. Obydwa śmigła idą łeb w łeb. Po raz kolejny jednak na Silent Wings Pro 4 było ciszej, ponad 2 dB przy 1000 obrotów na minutę, co moim zdaniem robi różnicę. I w końcu test przy znormalizowanym poziomie głośności. Jak można było się tego spodziewać, dzięki mniejszemu hałasowi, jakie generowały śmigła Silent Wings Pro 4, mogliśmy na nich ustawić wyższe obroty. Różnica w temperaturze procesora jednak nie jest duża i wyniosła zaledwie 1,1 stopnia Celsjusza. Jak widzieliście, temperatury na Silent Wings Pro 4 versus Pure Wings 2 przy tych samych obrotach są praktycznie identyczne. Różnica to granica błędu pomiarowego, nie ma o czym mówić. Fakt, że Silent Wingsy były cichsze i to sporo, bo przy 1000 obrotów było to 2,4 dB, także całkiem sporo. No i to też pozwoliło nam ustawić o 200 obrotów wyżej na tych wentylatorach podczas tego testu przy znormalizowanym poziomie głośności. To się przełożyło na różnicę w temperaturach na korzyść Silent Wingsów 1,1 stopnia, także niewiele, przyznam szczerze. No i biorąc pod uwagę to, że Pure Wingsy kupić możecie za 5 dyszek, a za Silent Wings Pro 4 140 mm przyjdzie Wam zapłacić 150 zeta, 3 razy więcej, no to moim zdaniem gra nie jest warta świeczki. Oczywiście nikt Wam nie zabroni zmiany takich wentylatorów, no ale moim zdaniem to się niezbyt opłaca, sami chyba przyznacie. Przechodzimy zatem do testów na kulerze AIO. Będzie to test na moim prywatnym kompie, bo tam używam Silent Loopa 2 360 mm, który chłodzi Intela 12900K, AIO zainstalowane jest na przodzie. Na tym kulerze są wentylatory Silent Wings 3. I od razu zerknijcie, jak te wentylatory wyglądają jeden obok drugiego. Na Silent Wingsach 3 mamy 7 łopatek versus 9 na nowych wentylatorach. Do tego w przypadku trójek nie mamy pełnej ramki, no i sama ta ramka wewnętrzna jest również nieregularnych kształtów. Przeprowadziłem 4 testy na trzech szybkościach obrotowych, 1000, 1800 i max dla poszczególnych wentylatorów, jak i test przy znormalizowanym poziomie głośności również na 40 dB. Dodam też, że pozostałe wentylatory w obudowie ustawione były na stałe obroty 600 na minutę, tak aby nie było później jakichś przekłamań w przypadku samego poziomu głośności czy też temperatur. Także zobaczcie, jak ten test wypadł. A jeszcze jedna istotna rzecz, mianowicie procesor obciążałem również benchmarkiem Blender, ale inny test, Cosmos, ponieważ Classroom na 12900K był za krótki i nie pozwoliłby się odpowiednio procesorowi wygrzać. Także taka też dość istotna informacja. W tym przypadku mierzyłem tylko temperatury procesora, jako iż jego chłodziło AIO. Przy 1000 obrotów na minutę temperatura na Silent Wings Pro 4 była wprawdzie niższa, ale marginalnie, bo poniżej 1 stopnia Celsjusza. Było także ciszej, ale nie jest to różnica, którą wasze ucho będzie w stanie łatwo wychwycić. Przy wentylatorach ustawionych na 1800 obrotów na minutę, o ile w kwestii temperatur ponownie nie ma dużych różnic, o tyle w poziomie głośności już tak, bo ponad 4 dB na korzyść nowych śmigieł Be Quiet. Przy max obrotów, jak można było się tego spodziewać, jako iż Silent Wings Pro 4 kręcą się o wiele szybciej, uzyskałem też sporo niższe temperatury, tym razem 4,5 stopnia Celsjusza. Ale jak to się mawia, cudów nie ma, było też na nich o 2,5 dB głośniej, jako iż kręciły się one o 600 obrotów szybciej. I w końcu moim zdaniem test najważniejszy, czyli przy znormalizowanym poziomie głośności. Tutaj Silent Wings Pro 4 wypadają znacznie lepiej, bo 4,6 stopnia Celsjusza, co przy mocno grzejącym się procesorze może zrobić sporą różnicę. Jak widzieliście w tym teście, różnice w temperaturach na tych samych szybkościach obrotowych wentylatorów również nie powalają. Przy 1000 obrotów na minutę różnica to niecały stopień Celsjusza, przy 1800 1,1, także szału nie ma, no ale przyznać trzeba, że po raz kolejny Silent Wings Pro 4 były sporo cichsze. Pomijam ten test na maksymalnych szybkościach obrotowych, to jest tak dla ciekawostki, tylko i wyłącznie. Oczywiście tutaj sporo lepiej wypadły Silent Wings Pro 4, bo miały dużo wyższe obroty, 2700 versus 2100. Różnica w temperaturach to 4,5 stopnia, aczkolwiek nie sądzę, żeby ktokolwiek z Was takich szybkości obrotowych na co dzień używał, bo przy tym uszy, że tak powiem, więdną. Także jeżeli robicie jakieś tam benchmarki, walczycie w benchmarkach, walczycie o wynik, no to pewnie na krótki okres czasu można sobie na taką szybkość obrotową, że tak powiem, pozwolić. Natomiast co do temperatur w teście przy znormalizowanym poziomie głośności, no tutaj różnice zacne, bo 4,6 stopnia Celsjusza na korzyść Silent Wings Pro 4, także różnice spore, no i widać, że te śmigła nieźle sobie radzą na chłodnicach. Ja na pewno na swoim AIO Silent Loop 2 te wentylatory zostawiam, no ale dostałem je za darmo, także szkoda byłoby tego nie wykorzystać. Jestem osobą, która lubi ciszę, no jest to dla mnie dość istotne. Jak będzie w Waszym przypadku, to już sami musicie zdecydować.
czy będzie to dla Was gra warta świeczki. Jeden wentylator kosztuje 140 zł. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.